Cześć, z tej strony Meakel3, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym 69. Odcinku ogólnie, a <laughs> kontynuacji przechodzenia dodatku Wyspa Iki z gry Ghost of Tsushima. <laughs> Miałem nie mówić numeru filmu, no ale się dzisiaj trafił taki kompletnie niespecjalny, normalny, bez żadnego znaczenia. Więc czemu nie zmieniłem stroju na koniec poprzedniego odcinka? Chyba, że mi się po prostu nie chciało. Więc jak wygląda podobnie, ale mniejsza. Czy znajdziemy tutaj coś ciekawego? No coś tam brzęczy. Więc o, siema. Bum, bum, to, tak. Nawet nie ma żadnych zapisków. Co to? Skały. Tam są jakieś też spalone. Było tak jasno przed chwilą? Nie wiem, tutaj coś jest.
猿が互いを呼んでる。俺が助けた猿か。
Małpy?
あなた様がいらっしゃってよかった。
Mnich? Okej, ty nic do tego nie masz, więc graj na flecie. No to już podnoszę pada.
母上曰くこの曲は座して吹いてはならぬとか、体を動かせと聞いたな。猿のように。
ひどかったよ。目をそらせなかった。
Udało się, więc git. W sumie na tę chwilę ani razu tego nie spitoliłem. Jestem z siebie zadowolony, nie sam bardzo, naprawdę. <laughs>
なかなかだ。母上を真似て笛を左右に揺らせば会得できると教わったな。そういえばよく笑いながら吹いたな。
Twój talizman obrony Mashiry został ulepszony. Co jest? A, sam kliknąłem, więc mogę pogłaskać małpkę. Talizman obrony Mashiry. Spoko. Czemu nie? Więc... A ty? Masz jakiś problem? Masz jakiś problem? Nie wiem, chyba nie. A coś... Nie wiem. Czy tamto to jest...
Tamto to jest coś w ogóle, jakiś kawałek dalej. Szczerze powiem, chyba się wrócę. Co jest tutaj? Jeszcze jedna chorągwia Sakajów. Okej. Tu mam też misję. Skutek straty. Mnich oddał się w ręce Mongołów, by nie zniszczyli obozu ocalały niedaleko jeziora Nagata. Być może uda mi się powstrzymać Mongołów i tak dalej. I odesłać mnicha do obozu, gdzie jest bardzo przydatny. No może być. Więc można tam polecieć. Nie ogarniałem na tą chwilę misji, tylko latałem sobie po mapie, więc można by ruszyć dupę i zrobić coś wreszcie. No. <laughs> No może trochę przesadzam. Bo robiłem tam jakieś różne rzeczy, no i były w miarę. Było to po prostu... Nie było to po prostu nic konkretnego. Zabójcza roślina. Czy to jest kolejny ktoś, kto zbiera?
ああ、終わりが見えない。
お主、浜で会うとは驚いたな。
実は家を建てるのに鉄までいるなんて知らなくて、こうして鉄を集めてる。
Metal.
壱岐ではここが一番だと思ってきたんだけど、船が羨ましい。
なぜだ？
ボロボロだけど元の形がわかるだろ。
Tam coś jest w ogóle.
俺の家族の持ち物、トトの手ぬぐいもババの櫛も燃えたからさ。また一から作りたいんだ。
家を、家族を。
まずはここから鉄を探さなくちゃ。どちらも手に入らない。
少しは足しになるか？
これは受け取れない。あなたが建てたことになる。
遠慮するな。多くの家が燃えた。
<laughs>
故に、お主の力になれれば嬉しい。
では、ありがたくいただきます。家の場所は堺砦の西にある草原。いつの日か招待する。約束だ。
約束だ。
Pomocna dłoń. Zaktualizowano. Pokaż na mapie. Teraz jest to typowo jako misja, czy ja po prostu mogę tak go znajdować na przestrzeni czasu? To mnie zastanawia, nie mam pojęcia. Tam to wygląda naprawdę fajnie, tamten kawałek, no ale już... Kurde. <laughs> Chciałbym tam polecieć. Gdzie jest Kaze? A, siema. Tutaj widzę Mongołów już. Tutaj są. I wcale... A tam już kolejni? Nie, to chyba zwierzęta.
Tam coś jest. Zamek, czy tam Fort Sakajów, okej, nie było tematu. Coraz bardziej mi się nie chce walczyć z Mongołami. Zrobi się to już po prostu takie trochę monotonne.
刀すらないんだ。
だからといって命の恩人を無できないだろう。
A, to tutaj. Ta misja. Uj, przesadziłem troszkę. Ktoś chciał mój... Co tam, zapiski z Iki? Tak! <laughs> Walnąłem to tak, kompletnie nie widziałem tego. Nabazgrana wiadomość. Ja Zaemonie. Poszukam w zniszczonej wiosce zapasów. Zdobędę drewno na ogień. Poszukam kwiatów na lekarstwo do Shuna dla ciebie. Nie martw się, pójdę nocą, by ustrzec cię się strzał. Proszę, jedz, śpij, zdrowiej. Tęsknię za tobą, wrócę po 3 księżycach. Okej. Siema.
あんたの飯はないよ。悪いな。
元よりもらう気はない。大高族に襲われたようだな。皆無事か。
道春様のおかげでね、野営の世話をしてくれた。
だが俺たちを守るため蒙古に連れてかれちまった。
どこへ行った。
わからねえ。探してるところだ。
手を貸そう。己を投げ捨てられる稀有な男だ。
小仏なら何か知ってるはずだ。夫が衆を率いてる。
Tutaj? To ty?
道春を探しておる衆はどちらへ行った。
さてね、私の知ったことじゃないよ。
民のため蒙古に従ったのだぞ。
頼んじゃないさ。あの人がいなけりゃこれからは飯はなしってことだ。他へ移ろうかね。
Czy to nie ona? Może tutaj jest tak na boku.
こりゃ驚いた。
O, coś. <laughs>
侍を見たのは15年ぶりかね。
最後に見たのは酒井家のものか。
そう、あの襲来以来、奪えるものは残っちゃないよ。
Ona nie ma ręki?
蒙 古のせいでね。
道春という御坊を助けたい。
そうなの？今、夫らが探し回ってる。蒙古を追って橋の方へ。ついといで。
お主は残れ、荷が重いだろう。
手伝いたい。道春様には世話になってんだ。
Skutek straty. Okej, no zobaczymy co i jak. Nie, no, aż się dziwnie czuję, że robię misję.
こっち。
Ona naprawdę nie ma ręki. Poza kwestią mojej walki z Mongołami. Kaza, jak się patrzy, jeny. Ci wieśniacy mogliby się zesrać po prostu, jakby zaczęli te...
さっ きは疑っちまったね。すまなかった。たくさん失ってさ。
その腕も戦で、幼子にとっては甚だ辛い傷だったであろうな。
馬屋に侍が逃げ込んでね、飯をやったんだ。父に見つかって腕を切られた。敵を施した腕だってさ。
むごいな、重すぎる罰だ。
父は正しかった。次の夜、侍が戻って皆を殺し回ったから、それからは道春様が親代わり。こうして生きてるのはあの方のおかげなの。
Jesus, jakie powalone jezioro Nagata. Jedziemy coraz bliżej w tę stronę, bo kojarzę właśnie te rejony. Ja tutaj byłem w sanktuarium kotów i właśnie tak to mniej więcej wyglądało. Czyli... O, ja myślałem, że samurajowie, czy tam ktoś, jakiś samuraj.
あれは何だ。
Czy to jest ciało?
人が切られておる。
まさか。
待て、俺が見る。
心地が悪い。
深く息を吸え。初老の男だ。
六郎、野営の新参、夫と一緒だった。
Słyszę strzały. Naprawdę tutaj jest wyzwanie łuku? Odnośnie łuków?
若人だ。顎に傷がある。
金地だね。妻も子もいるのに、夫は逃げたのかね。
Mógł przeżyć.
すぐに猛虎を見つけねば。米だ。お主の野営のものだな。
そうだね。残らず奪われちまった。
後をたどろう。
こやつに正体を知られたくないのう。身を切られ、村を焼かれたのだ。己の父の慢心がゆえに。
さっきの私の問いにまだ答えてないよ。夫は逃げたの？
今は黙って走れ。
そうだね。でも足と腰が我慢しなきゃ。道春様のためだ。それに夫のことも。
放っておけない。
見つけ出そう。
私が夫婦になるなんて思いもしなかった。東郷といると何でも叶った。
Ktoś jest przy brzegu.
それなのに。
A, w sumie idziemy w tę stronę, w którą ja i tak poniekąd chciałem iść wcześniej. To jest chyba to wezwanie z łukiem. Wrócę się tam po tej misji.
静かになるまでここで待て。
Stay here until I kill the Mongols. Czemu to znowu? To jest drugi raz w tym dodatku chyba, że nie zostało to przetłumaczone prawidłowo. Znaczy, że nie zostało w ogóle przetłumaczone, nie? Że prawidłowo czy nie. Nie zostało po prostu przetłumaczone.
浜におるぞ。様子を探ろう。そうだ。
道春様。
縛られておるな。じきに切られる。
ああ。
A tam?
東郷、怪我してる。
わからん。我らが気づかれれば殺される。
どちらもは救えぬぞ。夫が死ねばこやつの心はつぶれ、坊主が死ねばこやつの望みはついえる。
頼むよ、二人を助けて。
両方は助けられん。近づけば蒙古に見つかる。そうなれば。
どちらかなんて選べない。
やれることはしよう。
Naprawdę muszę zdecydować? Nie wierzę. Naprawdę, aż nie wierzę. Ciekawi mnie, czy jeśli bym załatwił wystarczająco szybko wszystkich, czy to ma znaczenie? No dobra, strój Tadayoriego, no bo to jest jedyna opcja, żebym mógł naprawdę wystarczająco szybko wszystkich załatwić.
Naprawdę? Tamten nie żyje.
助けられましたな。お侍、あの若人は無事でしょうか。
救うことはできなかった。
無念でしょうな。
あんたは地獄に落ちろ。
小仏。
腹に子がいるってのに。
まことか。
15年前と同じだ。あたしらの命なんて取るに足らないんだろう。
選ぶほかなかったのだ。
敵は必ず取ってやる。
Skutek straty.
いつか許されるでしょう。あなたの咎ではない。
Talizman rozpaczliwych kroków. Jeśli nie posiadasz strzału, możesz zyskać jedną strzałę poprzez zablokowanie wystrzelonej w twoim kierunku strzały. Wymaga opanowania techniki odbijania strzału. No to mam akurat już od bardzo dawna. Wow, naprawdę. Wow. No nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji. Nie naprawdę, nawet jak to było powiedziane do mnie bezpośrednio, że wybierz, kogo uratujesz, to wydało się dla mnie takie niemożliwe, nieprawdopodobne. Na tę chwilę było w pełni. Albo coś zrobię, albo spitolę, albo nie dam rady. Czy to jest możliwe, że mogłem strzelić w to, odwracając ich uwagę? Co jest? Co jest? Są zapiski?
Czy to możliwe, że mogłem odwrócić ich uwagę w ten sposób? Mówię, w ogóle nie podszedłem do tego na takiej zasadzie, że tutaj coś jest ukrytego. Mówię, w ogóle nie podszedłem do tego na takiej zasadzie, że typowo będzie wybór. Wiem, że nie jest to, nie wyszło to tak fajnie, za fajnie, ale to była kwestia, że nie z mojej winy <laughs> w sumie się stało, że nie wiem, no dziwnie, naprawdę <laughs> dziwnie się teraz czuję trochę. Dziwnie się teraz czuję, bo tak bardzo nie myślałem, że takie coś może być. No ale no co tam. Nie wiem, może postąpiłem pochopnie, może jednak mogłem odwrócić ich uwagę i w ten sposób uratować i jednego, i drugiego. A może nie. <laughs> A może to po prostu była kwestia do łatwiejszego pokonania, że jak pójdę na jedną stronę, to ci z drugiej strony przyjdą i wtedy będę mógł po prostu ich wysadzić. I mi się wydaje, że to bardziej w tym kontekście szło. Po co dostaję punkty techniki, skoro już nie mam na co je wykorzystać? Chyba że coś jeszcze doda się, ale nie wiem. Nie wiem. Zobaczymy. Przed chwilą strzelałem. Aha, okej, dobra, nie widziałem tego ostatniego. Właśnie to jest znowu to samo. Po raz kolejny nie widziałem wszystkich. Muszę zacząć od tych najdalej. Jeszcze raz. A nie, ja go widziałem, ja go nie trafiłem.
いいんじゃねえか。
7, 0, 7, 4. 7,4. Nie wierzę w to aż.
少しでいい。
Dobra, do 3 razy sztuka.
こいつやはりできるな。
7-0. Oho, oho. Oczywiście jestem głupi. Musicie mi wybaczyć. I o co mi w tym chodzi? No o to, że kurde, ja tutaj walczę o to, żeby ulepszać ten pierdzielony talizman. O. A mogę o 1,6 sekundy mieć zwiększony, wydłużony czas koncentracji. I ja tego nie używam i to jest mój błąd. Tak, Jin wykonał już coś. W sumie patrząc na ten film, to to będzie tyle. Wiem, że mi słabo idzie, adekwatnie do tego, że oczywiście filmy są krótkie, a pomyśleć, że robiłem w marcu na początku i jeszcze przez chwilę chyba na początku kwietnia, chyba do, nie wiem, tam 11, 12, coś w ten deseń odcinka. Na początku pierwsze filmy, półtorej godziny, godzina, półtorej, 2 godziny, 2,5 godziny chyba nawet któryś film miał, chociaż nie pamiętam już tego tak dokładnie, ale robiłem tak długie filmy pojedyncze z Ghost of Tsushima. Aż dziwnie się z tym czuję. Ale chciałem robić takie filmy i nie mówię, żebym nie chciał. Na pewno nie mówię, że nie chciałbym posiedzieć dłużej, ale szczerze edycja takiego długiego filmu jest troszkę monotonna się robi. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to kwestia renderowania, że jednak niestety, ale potrafią być jakieś błędy, jakieś problemy i film nie chce się wyrenderować w DaVinci Resolve, bo coś mu nie pasuje. Coś nie pasuje po prostu z jakimś fragmentem gry, filmu, fragmentem tego klipu. I tyle, ja na to nie mam wpływu żadnego. No dobra, więc po raz kolejny, no nie, dobra, zmienię na wędrowca. Zmieniam ciuchy, dobra. Więc to tyle, jeśli chodzi o ten 69. <laughs> odcinek ogólnie. I kontynuacja mojego przechodzenia dodatku Wyspa Iki. No, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to fajnie, to się cieszę z tego, że film się podobał. Wydaje mi się, że ostatnio tego nie mówiłem, więc uważam, że powinienem to mówić. A Życzę miłego dnia, trzymajcie się i do następnego. Cześć!